Panie prezydencie, chciałam zapytać, dlaczego dzisiaj występuje pan w roli wolontariusza?
Wolontariat to coś bardzo cennego w mieście. Ja zawsze wszystkich zachęcam do takiego współdzielenia się swoim czasem, swoimi możliwościami, tym, co się ma. Dzisiaj to szczególny wolontariat i powiem szczerze, że wspomnienia tych, co odeszli, bycie razem na cmentarzu to coś naszego, coś, co jest w Polsce bardzo silne i warto tego dnia być. I to wcale nie jest, to często nie jest takie smutne święto, jak nam się wydaje. To jest czas, kiedy możemy pomyśleć o naszych bliskich, których już nie ma, ciepło, powspominać o tych dobrych chwilach. Więc dobrze tu być dzisiaj razem i spotkać się z mieszkańcami Olsztyna.
A czy już wcześniej kwestował pan jako wolontariusz na ten konkretny cel?
Tak, kwestowałem już nieraz i zawsze bardzo dobrze to wspominam. To jest dużo spotkań, dużo rozmów o tym święcie, ale też o Olsztynie. I dobrze, bo ja lubię wychodzić do ludzi, rozmawiać i spotykać się.
Mhm, czyli który już raz pan kwestuje?
Trudno mi powiedzieć, trzeci, czwarty, w różnych miejscach to się odbywało. W zeszłym roku było zdecydowanie zimniej, dziś pogoda jest piękna, sprzyjająca spacerom i rozmowom.
A dlaczego to jest ważne, żebyśmy dbali o te starsze cmentarze i nagrobki?
Znaczy, cmentarze są takimi miejscami, które przechowują pamięć o mieście. Tu bardzo często można wrócić i spojrzeć, jak nasze miasto już się zmieniło. Przypomnieć sobie o tych, którzy je budowali. To jest miejsce pamięci, to jest miejsce często wielu wspomnień. Dlatego dbajmy o te nasze cmentarze, pielęgnujmy je. Dużo się zmienia na naszych cmentarzach. Będziemy w przyszłych latach wprowadzali nowe formy upamiętnienia, takie bardziej odpowiadające współczesności. Wiele osób oczekuje tego od nas. Już dzisiaj coraz więcej jest pochówków urnowych w kolumbariach. Niedługo będzie otwarte będzie krematorium działające przy cmentarzu w gminie Dywity, już na naszym olsztyńskim cmentarzu. Ale otworzymy też takie miejsca jak Pola Pamięci czy Las Pamięci, gdzie w ekologicznych urnach będzie można swoich bliskich pochować, bo taka jest prośba, takie jest zapotrzebowanie olsztynian.
Jeszcze mam ostatnie pytanie, bo to mnie zainteresowało. Powiedział pan, że to bycie razem na cmentarzu jest takie silne w Polsce i takie polskie. Dlaczego?
Znaczy, to jest nasza bardzo silna tradycja. Chcemy być razem tego dnia. Nie zniechęcają nas korki, nie zniechęca nas zła pogoda. Chcemy być, chcemy tego dnia się spotkać przy grobach, odwiedzić osoby, o których chcemy pamiętać. I to jest piękne, to jest wspaniałe w tym dniu, to, że się spotykamy w takim miejscu.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Powodzenia życzę, dzięki.
Dzięki.